W sobotę obchodziliśmy 150. rocznicę śmierci błogosławionego Edmunda Bojanowskiego. Dębickie siostry służebniczki postanowiły uczcić tę datę, organizując specjalne obchody połączone z piknikiem. Po uroczystej mszy świętej w kościele klasztornym sióstr służebniczek rozpoczęło się rodzinne świętowanie w ogrodzie.
O, bardzo fajnie jest, można z dziećmi przyjść. Jesteśmy zadowoleni, fajna inicjatywa.
Bardzo mi się tutaj podoba, bo ludzie właśnie się zbierają, siostry przekazują jakby rozważania Edmunda i jest fajnie.
Dzisiaj obchodzimy 150. rocznicę śmierci błogosławionego Edmunda Bojanowskiego. I z tej właśnie racji tutaj w naszym kościele klasztornym przeżywaliśmy Eucharystię, żeby dziękować Panu Bogu za dar tego człowieka, za jego życie, duchowość i to wszystko, co zostawił dla Kościoła, również poprzez posługę Zgromadzenia Sióstr Służebniczek. Rocznica śmierci jest rocznicą narodzin dla nieba błogosławionego Edmunda i dlatego też radością naszą jest jego świętość i radością naszą jest jego duch, który pozostał wśród nas, w naszych sercach. Radością dla nas jest również to, że przesłanie jego życia jest wciąż aktualne. Chcemy, żeby tutaj różne środowiska, które tworzą nasze miasto, spotkały się ze sobą.
Wspólnie z osobami świeckimi modliliśmy się o dar kanonizacji błogosławionego Edmunda Bojanowskiego. A teraz chcemy tutaj wspólnie, razem z rodzinami, a przede wszystkim kochanymi dziećmi, młodzieżą, świętować, spotkać się razem, tworzyć relacje. Dzisiejsze czasy pozbawione są tych relacji.
Tak wiele osób zgromadziło się na Eucharystii, że mogliśmy wspólnie uwielbiać Pana Boga za tego świętego człowieka, za przykład jego życia, za dobroć jego serca, za to wszystko, co on uczynił w swoim życiu. Ale też cieszymy się, że tak wiele osób skorzystało z gościnności naszej tutaj i że zatrzymali się na ogrodach klasztornych, że możemy tę chwilę wspólnie przeżyć. Ufamy, że czas spędzony tutaj pozostawi taki trwały ślad, że przyczyni się do wzrostu dobra, że to dobro będzie się rozchodzić na kolejne osoby.
Bardzo się cieszę, że ta zorganizowana duża impreza przez siostry służebniczki tutaj odbywa się w ogrodzie. Po uczcie eucharystycznej jest czas na zabawę. Widzimy, jak jest dużo dzieci, rodziców z dziećmi. Fantastyczna zabawa. Dużo radości, uśmiechów, tak jak w kazaniu było wspomniane o tej miłości nieograniczonej, o tym O tym błogosławieństwie dla dzieci, o tej nauce płynącej z ust Edmunda Bojanowskiego, także myślę, że tutaj dzisiaj to wszystko widać, w tym właśnie ogródku u sióstr.
Bo to spotkanie właściwie koncentruje się na takiej osobowości, która potrafiła zamienić się na sukces społeczny. Osobowość błogosławionego Edmunda to jest przykład życia, które zadziałało ponadczasowo i niezwykle owocnie. I dzisiaj, spotykając się z tą duchowością, uzmysławiamy sobie, jak wielką rolę dojrzała osobowość, inspirowana wiarą, odgrywa w udanych projektach społecznych. 150 lat od śmierci błogosławionego Edmunda jest datą, która koncentruje międzypokoleniowo. Życzę, abyśmy odkrywali ciągle na nowo tę postać, abyśmy jakoś bardzo odważnie podeszli do tej prawdy, że wiara jest czymś, co dodaje do życia społecznego i osobistego te wartości, które zamieniają się na sukces osobisty i społeczny.
Najmłodsi mogli poszaleć na dmuchańcach, placu zabaw i wziąć udział w animacjach prowadzonych przez siostry. Na wszystkich czekał ciepły posiłek, słodkie wypieki i możliwość wypicia kawy z błogosławionym Edmundem.